Witajcie moi drodzy w ostatnim filmiku z serii okołoświąteczno-noworocznej. Dzisiaj przychodzę do Was z postanowieniami na nowy rok, aczkolwiek nie są one jakoś specjalnie sprecyzowane, nigdzie ich nie zapisywałam, być może to zrobię, ale tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Rzeczą, której nie zrealizowałam z zeszłego roku, jest lista książek, które miałam według wskazówek przeczytać z tej takiej szarej listy, jeśli pamiętacie. Doszłam po prostu do wniosku, że lista typu przeczytaj książkę, której autor ma takie samo imię jak ty, albo książka, której okładka jest zielona, jest trochę idiotyczne, bo odbiera mi radość z czytania książek, które <laughs> chciałam przeczytać. Tak naprawdę przez pierwsze cztery miesiące na siłę szukałam książek, żeby je po prostu dopasować do tej listy. Uważam, że było to bez sensu, było to głupie, więc po prostu z tego zrezygnowałam mniej więcej po sześciu miesiącach. I potem czytało mi się dużo przyjemniej, także myślę, że to było dobre. W związku z tym, oprócz postanowienia, żeby czytać więcej klasyki, w tym roku nie mam żadnych postanowień, jeżeli chodzi o książki. No właściwie co? No czytać więcej klasyki, e, zebrać w biblioteczce całego Erika Emanuela Schmitta i Lizę See, ponieważ zostało mi tego całkiem sporo, myślę, że pewnie zajmie mi to resztę roku. Być dalej na weganizmie, to jest kolejny mój, kolejny mój cel i na pewno mam zamiar zrobić jakąś, <laughs> jakąś fetę domową z powodu mojej rocznicy na wegetarianizmie, która będzie miała miejsce pierwszego lutego. To będą już dwa lata na nieprzerwanym niczym wegetarianizmie. Oraz ym, w przyszłym roku, myślę szesnastego listopada, na pewno będzie jakaś y, imprezka wegańska, mówiąc y, kolokwialnie i dziwnie, z powodu mojego roku na weganizmie, ponieważ jestem pewna, że na weganizmie wytrwam, mimo na pewno wielu wpadek, yy, nie wpadek celowych typu zjadłam ser, tylko wpadek na przykład w kosmetykach, w suplementach, wpadka, która zdarzyła mi się, przepraszam Was, jakiś czas temu kupiłam witaminę D trzy w kapsułkach. Okazało się, że otoczka zawiera żelatynę, ale słuchajcie, prawda jest taka, że wyrzucenie tej witaminy D trzy, bo zrozumiałam, zauważyłam to zbyt późno, już byłam po kilku tabletkach, także nie było możliwości zwrócenia tego suplementu. Nie miałam jak komukolwiek tego oddać, chociaż też zrzucanie odpowiedzialności za zjedzenie żelatyny na kogoś innego nie robi różnicy, czy zjesz to sam, czy ktoś to zje. Prawda jest taka, że uważam wyrzucanie takich rzeczy z powodu pomyłki za głupotę, ponieważ to też nie jest wegańskie, to jest marnowanie i brak szacunku też do zwierzęcia, które musiało tak naprawdę wycierpieć, żebyśmy <laughs> mieli takie tableteczki. Także po prostu wezmę to do końca, o ile będzie taka potrzeba, bo tak jak Wam mówiłam w poprzednich filmikach, próbuję wyrzucić suplementy z diety. Jeżeli będzie taka potrzeba, to po prostu dokończę te tabletki, a przy kolejnym kupowaniu po prostu znajdę takie, które na sto procent będą wegańskie. Jak po prostu to kupowałam, nie przyszło mi do głowy, że w otoczce może być żelatyna i tyle. I uważam, że niewegańskie byłoby ich wyrzucenie, także to a propos suplementów. Jeżeli chodzi o inne postanowienia, czyli co? Czytanie więcej klasyki, zebranie w bibliotece reszty Erika Emanuela Schmitta i Lizy See, bycie na weganizmie.
Postanowienie, które właściwie chodzi za mną od dłuższego czasu, bo ja kiedyś byłam szczupła. Ważyłam sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu kilo przy swoim wzroście metr sześćdziesiąt siedem. To była dla mnie normalna waga, optymalna, czułam się na niej świetnie, byłam i sprawna i czułam się lekko i wszystko było w porządku, mimo że wiem, że dużo osób waży jeszcze mniej, czuje się lepiej, uważa, że sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć kilo to jest grube, gruby człowiek. Ale dla mnie sześćdziesiąt pięć to była naprawdę świetna waga. I słuchajcie, przez, przez pół roku albo rok przytyłam dwadzieścia kilo, to już było trzy lata temu, trzy i pół roku temu. Przytyłam z powodu problemów emocjonalnych, problemów w domu, problemów takich miłosnych, towarzyskich, szkolnych i właściwie nie wiadomo, czy zachorowałam z powodu stresu, czy to już wcześniej było i stres to zwiększył, ale zaczęłam chorować na hormony wtedy bardzo intensywnie. Także mam nadzieję, że weganizm mi w tym pomoże i wreszcie schudnę. To też była jedna z, jest wielu, jeden z czyn-, jeden z wielu czynników weganizmu. W związku z tym planuję również po prostu ym, chodzenie na basen, bo to jest dla mnie najmniej krępujące y, przy mojej obecnej wadze, ponieważ ważę osiemdziesiąt pięć kilo. Jest to dla mnie najmniej krępujące. Chodzenie na basen, chodzenie na stepie w domu, spacery. Y, także na razie tyle, jeżeli chodzi o obecną wagę. Jak będzie mniejsza, to myślę, że dojdzie do tego kilka innych rzeczy. Na pewno mam dużo więcej energii na weganizmie, także myślę, że to mi na pewno pomoże. I możecie się śmiać, ale no to jest konieczne, ponieważ nie robię tego po to, żeby ładnie wyglądać. Tylko no, otyłość jest groźna, tak? Jest śmiertelnie groźna, mimo że jak patrzycie na mnie, to ja nie jestem jakoś tak otyła, że nie można na mnie patrzeć, tak? Nie ważę sto pięćdziesiąt kilo, nie jestem jak typowa Amerykanka, ale mimo wszystko ja od dziecka miałam bardzo słaby organizm i mój organizm to bardzo mocno odczuwa. Zarówno jeżeli chodzi o kiepski oddech, yy, po prostu płytki oddech, zarówno jeżeli chodzi o codzienne funkcjonowanie i, i inne tego typu rzeczy. Także tutaj schudnięcie jest konieczne. Yy, musi to być minimum dziesięć kilo. Minimum dziesięć kilo, żebym poczuła się dobrze, bo pamiętam, jak ważyłam siedemdziesiąt pięć kilo, było całkiem w porządku. Także minimum dziesięć kilo takiego intensywnego starania się, a potem myślę, że jeżeli po prostu metabolizm ruszy i trochę ureguluje hormony, to samo pójdzie to w dół. Mam nadzieję, że będzie dobrze. No i jeżeli o to chodzi, co jeszcze? Studia, oczywiście studia. Chciałabym do końca tego roku mieć gotową pracę magisterską. Wiem, że brzmi to utopijnie, ale ja nigdy nie miałam problemu z terminami, także myślę, że raczej mi się to uda. Mm, także praca magisterska na pewno. No i co? Rodzina, przyjaciele, książki. Będę matką chrzestną po raz drugi niedługo, znaczy niedługo, w maju, bo moja przyjaciółka jest dopiero w czwartym miesiącu ciąży, może nie powinnam tego mówić, ale będę matką chrzestną, także na pewno będziemy tutaj zajmować się ostrym wychowaniem małego chłopczyka. Yy, tak oczywiście mówiąc żartem, nie bierz tego, Kasiu, na serio. Yy, no i co? I właściwie myślę, że tyle. Mówię Wam, no moje postanowienia nie są do końca sprecyzowane. Na pewno chciałabym, o wiem, chciałabym na pewno od września zapisać się na język, być może dwa.
na jakieś dodatkowe zajęcia. Moim postanowieniem również jest, również jest takie częstsze wychodzenie z domu po prostu do ludzi, bo no, no prawda jest taka, że brakuje mi już towarzystwa ludzi i chciałabym troszeczkę poznać ludzi z takim samym stylem życia co ja. Myślę, że to by było dosyć zdrowe, jeżeli chodzi o emocje i psychikę. Także myślę, że tyle, słuchajcie. Tak jak widzicie, te postanowienia są bardzo niesprecyzowane, jakieś takie bardzo naokoło. Nie jest ich dużo. Przestałam po prostu planować swoje życie. Doszłam do wniosku, że dużo lepiej mi to wszystko wychodzi, kiedy go nie planuję i podążam za tym, co, jak to mówiła Pocahontas, podpowiada mi serce. <laughs> Brzmi dziwnie, ale taka jest prawda. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w nowym roku dwa tysiące szesnastym. Życzę wa-, życzę Wam wielu sukcesów, radości, yy, zdrowia, zadowolenia z tego, co robicie i dużo słońca. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmikach już normalnych, mówiących o kolejnym roku kalendarzowym. Do zobaczenia.